Живо. Ну, Давай попробуем? Сейчас на евроuy матет А pues что. я а вот так <плодорожный> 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 Jesteś, tutaj, to jest bardzo ważne, No. bardzo ważne, no, bardzo ważne bardzo Nie dojedziemy, bo basen zabraknie. No to ja ci zażę, Ale Nie, bo później nie, będzie, nie będziemy mieli stacji. No to weźmy cię z usta. Nie to czekaj, teraz jedziemy. <śmienią> o, ci bys, moryże, kur... Masakry, <śmienią> <śmienią> Ile było? Chciałaś, Kasiulka, przeciążenie 220. Tak. Eee, Ale on idzie 230, także wiesz. Także... Ale z to do tak? Z kratem no. A. Ej, jeszcze raz? Ale wcale mnie nie nagrywa, bo muszę patrzeć <grychy> Nie, dobra, spokój, ja pasuję No. Ale to. Palenie Palenie, a pierdolę z tym paleniem Panu to... okay. Ręczny to jest to, to jest to, bo, ale... <grychy> Teraz wam pokażę Zobieramy jazdę